Witamy serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Klubu Alumnów Wydziału Informatyki A G H. Ja nazywam się Barbara Kulawska, a wraz ze mną prowadzi ten podcast
Michał Ślaski. Ja miałem okazję być w murach tegoż samego wydziału w latach dwa tysiące do dwa tysiące piątego i teraz wracam trochę z powrotem w te same mury, ale w zupełnie nowej funkcji gospodarza podcastu. Bardzo mi jest miło. Razem z nami jest dzisiaj Mateusz. Może teraz ty się przedstawisz.
Nazywam się Mateusz Matrejek i byłem w murach tego wydziału dokładnie dziesięć lat po Michale, bo w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego. Byłem starostą, poznałem wielu fajnych ludzi, a teraz pracuję jako Engineering Manager w Schibsted Tech Polska.
Okej, ty pamiętasz coś z tamtych czasów dwa tysiące dziesięć piętnaście?
Wbrew pozorom chyba całkiem dużo, nawet takie bardzo wczesne wspomnienia jak pierwsze wykłady, jak to się stało, że gdzieś zostałem starostą, jak to się rozwijało, różne, różne mniej lub bardziej zabawne sytuacje z tych pięciu, a w zasadzie sześciu lat, bo broniłem się rok, rok później. Dużo tego było.
To się nie zatrzymuj, to słuchamy. Po kolei, co ci się przypomina, bardzo chętnie posłuchamy.
Czy wydaje mi się, że taką najfajniejszą przygodą, która się ciągnęła przez całe te studia, to było właśnie to starostowanie, bo to dało mi raz, że bardzo dużo pewności siebie na starcie, bo z osoby, która była tutaj anonimowa, w ciągu kilku tygodni człowiek musiał się odnaleźć w zupełnie nowej rzeczywistości studiów, które na początku nie były łatwe, bo były te trudniejsze przedmioty jak analiza, były przedmioty, które były dla nas zupełnie nowe.
Były.
Ja nie przyszedłem ze szkoły, która gdzieś kształciła programistycznie. Byłem po liceum ogólnokształcącym, więc tą informatykę miałem w takim wydaniu bardzo podstawowym. Więc też ten wstęp do informatyki był dla mnie czymś bardzo nowym i bardzo świeżym. A z drugiej strony był też ten grunt tego, że mamy sto dwadzieścia osób, bo tyle było na początku. W sumie jak kiedyś liczyłem, to myślę, że około stu pięćdziesięciu studentów przewinęło się przez nas roczno, rocznik z różnymi warunkowiczami, spadkowiczami. Więc mamy tych stu, stu dwudziestu studentów, którzy mają oczekiwania, żeby, żeby to było wszystko sprawnie. Plus człowiek odnajduje się w nowej rzeczywistości, gdzie jest profesor, jest doktor, jest dziekan, jest dziekanat i trzeba to wszystko jakoś połączyć, skoordynować tak, żeby to grało ze sobą jak najsprawniej.
No to jak właśnie, no.
To jak to się stało w takim razie, że zostałeś starostą, bo mówisz, że pamiętasz tą historię?
Historia była prosta, gdzieś na jednym z pierwszych wykładów takich organizacyjnych z dziekanem Gajęckim starsi koledzy przyszli, wprowadzili nas do tego, jak ten kierunek jest zorganizowany. No i na pytanie o to, kto chciałby zostać starostą, zapadła taka niezręczna cisza.
Mhm.
Każdy chyba kalkulował. Ja stwierdziłem, że może to być fajna przygoda, podniosłem rękę. Potem było jakieś takie spotkanie organizacyjne z dziekanem, gdzie poznałem jakieś podstawy, czego się tutaj spodziewać. No i poszło. I poszło pięć lat naprawdę fajnej, fajnej pracy tutaj.
Okej, super. A zapytałam, bo też słyszałam kiedyś taką e, historię od jednego właśnie też z absolwentów, że, e, że został starostą w taki sposób, że na pierwszym wykładzie dziekan Gajęcki powiedział, że ma tutaj dokument, który trzeba zanieść do pani Joli, do dziekanatu i kto zaniesie. No i ktoś się zgłosił, wyszedł z tym dokumentem i jak go nie było w sali, to właśnie w tym momencie dziekan Gajęcki do wszystkich, on jeszcze nie wie, ale właśnie został starostą. Także <laughs> są, są też takie podstępy, także trzeba uważać.
To nie był ten rocznik. <laughs>
<laughs>
Podstępy, ale z perspektywy czasu myślę, że ta rola bardzo dużo nauczyła mnie o ludziach i to jest, yy, wydaje mi się, na równi z wiedzą, którą yy, wyniosłem ze studiów, bo mimo że w programie mieliśmy dużo takich przedmiotów, które dotykały tych kompetencji miękkich, dotykały warsztatu prezentacji, pracy z ludźmi, to jednak prawdą jest, że uczymy się na sytuacjach realnych i pogodzenie tych realnych wymagań studentów z realnymi wymagań, wymaganiami prowadzących było naprawdę fajną szkołą takiej pracy, która nawet teraz, kiedy pracuję jako menadżer, bardzo fajnie procentuje, bo człowiek ma świadomość tego, że zachowania ludzi mogą być bardzo różne, ich oczekiwania mogą być różne i one mogą płynąć tak naprawdę z bardzo różnych kontekstów.
Mhm.
Okej, uprzedziłeś trochę nasze typowe pytanie, czyli czy ta wiedza i jakieś umiejętności zdobyte na uczelni przydały się w późniejszym życiu zawodowym? Wnioskuję trochę z twojej wypowiedzi, że tak, ale zapytam o co innego. E, pamiętasz, jak to się stało, że udało ci się podjąć jakąś pierwszą pracę zawodową, taką już na etacie?
Ja zaczynałem jeszcze od czasów, kiedy umowy o pracę nie były tak popularne na praktykach i zaczynałem nie o pracę, tylko na umowie zlecenie w programie stażowym Comarchu. Do dzisiaj też mam takie wspomnienie takiej dużej, dużej sali w Comarchu, chyba około dwustu stażystów zaczynało nas. I ja trafiłem na część etatu po tych, po tych praktykach, najpierw na pół etatu, potem na dwie trzecie etatu do zespołu, który robił aplikacje dla takich systemów lojalnościowych, jakie mamy na stacjach paliw, jakie w tej chwili są powszechne w sklepach. I tam robiłem najróżniejsze rzeczy. Trochę takiej pracy po stronie serwerów, jakieś web serwisy, dostarczanie danych do aplikacji mobilnych i tak gdzieś zacząłem się kręcić wokół, wokół aplikacji dla klientów mobilnych.
Na początku trochę bardziej Android, później też dziełem takiego przypadku, podstępu trafiłem na iOS-a i ten mój background taki techniczny, komercyjny to jest właśnie głównie, głównie iOS. I te praktyki, a potem przejście takie stopniowe, krok po kroku, zwiększając wymiar godzin, zwiększając odpowiedzialność, wydaje mi się, że to też było fajne z punktu widzenia takiego płynnego wejścia w biznes, bo nie miałem takiego mocnego skoku, że skończyłem studia i muszę się odnajdywać na rynku pracy, będąc zielonym, tylko już na trzecim czy czwartym roku studiów ja te doświadczenie kumulowałem i miałem pół roku, rok sumarycznie tego doświadczenia, kiedy kończyłem studia, więc to było, to było, wydaje mi się, wartościowe doświadczenie, aczkolwiek z drugiej strony to też było doświadczenie, które bardzo mocno uczyło organizacji czasu, bo jeżeli jest się starostą, jest się studentem, który nadal ma na drugim i trzecim roku no niełatwe przedmioty, bo to były sieci, to było, e, była teoria kompilacji, to były przedmioty, które trzeba było się wgryźć i jeszcze ma dwadzieścia godzin pracy na etacie, no to już ten tydzień robił się czasem taki dość, dość zapełniony, a z drugiej strony miło wspominam intensywność tego czasu.
Okej, na pewno to nie jest łatwe łączyć jedno z drugim, bo każdy ma sw- jakąś swoją e, specyfikę, ale też po prostu każdy wymaga czasu, więc tego czasu jest skończona liczba w dobie. E, ale rozumiem, że dzięki temu jednak udało Ci się tak stopniowo wchodzić w zawód, zbierać doświadczenia na coraz bardziej odpowiedzialnych rolach i stanowiskach, więc nie, nie było takiego skoku z klifu.
Nie było, natomiast też było trochę zaskoczeń e, takich, które, których się nie spodziewałem, wchodząc z takiego świata uczelnianego, ułożonego e, do świata korporacji, do świata projektów, które muszą być dostarczone. I to jest, to jest, wydaje mi się, też ważna lekcja na tym etapie takiego przejścia, bo jednak uczelnia to jest bardzo taki ograniczony scope projektów. Często ta część edukacyjna, dokumentacyjna jest dużo bardziej rozbudowana i dopracowuje się bardzo wąski wycinek rozwiązania, żeby on prezentował jakąś koncepcję, technologię, paradygmat. Natomiast w pracy przechodzimy z tego, że no to nie musi być już aż tak poprawne, bo w którymś momencie jest deadline, jest klient i jest taka biznesowa świadomość, że coś musi być good enough i musi być po prostu dostarczone, bo, bo ktoś nie oczekuje rozwiązania perfekcyjnego, tylko rozwiązania, które spełni jego oczekiwania.
Mhm. Okej, to cię bardzo ciekawe, co mówisz, jednak jak zupełnie inne są cele i takie, do których się dąży w biznesie versus te, do których może przywykliśmy po kilku latach studiowania.
A czym w takim razie w tym momencie się zajmujesz? Jaka jest Twoja funkcja teraz w pracy?
Od kilku miesięcy jestem menadżerem zespołu, z którego wyrosłem w Schibstedzie. Natomiast nadal część, część mojej pracy to jest tworzenie aplikacji mobilnych dla systemu iOS. A wcześniej ten background iOS-owy też u mnie narastał w takiej amerykańskiej firmie, gdzie no, tworzyłem troszkę mniej zorientowane na klientów aplikacje, bardziej, bardziej do wykorzystywania przemysłowego i to też pokazuje, jak bardzo różny jest nawet wąski wycinek technologii, bo tutaj i tutaj pracowałem nad robieniem kodu w tym samym języku, nad dostarczaniem kodu w tym samym języku. To były też rozwiązania mobilne. Natomiast w Pegasystems stworzyliśmy rozwiązania Enterprise i tam fokus był zupełnie na inne tematy niż w aplikacji takiej, która przez App Store trafia końcowo do klientów.
Mhm. Okej.
Bardzo ciekawe w sumie, jak w tym naszym tutaj rodzinnym, mówię rodzinnym, jako że tutaj jest nasza alma mater, Krakowie, można się specjalizować w dowolnym obszarze I T. Ty opowiadasz trochę o takich technologiach mobilnych może, w których przyszło ci pracować, teraz już akurat bardziej na kierowniczym stanowisku, a tutaj wcześniej jak rozmawialiśmy z różnymi innymi absolwentami i absolwentkami, to każdy miał prawie że inną specjalizację i każdy sobie odnalazł jakąś swoją niszę i miejsce w tym jednym mieście, więc to też jest, myślę, ciekawe sobie zdać sprawę, że nie ma jakiejś jednej, prawda, technologii czy, czy jakiegoś jednego trendu, w którym trzeba się wpisać i można naprawdę szukać swojego miejsca.
Tak, to jest, to jest prawda, że studia tutaj na informatyce, przynajmniej ja to tak odebrałem po latach, dały mi bardzo duży taki szeroki, szeroką perspektywę, bardzo duży wachlarz doświadczeń, z których prawdopodobnie z wielu w życiu komercyjnie nie skorzystam.
Mhm.
Natomiast miałem kilka takich momentów w karierze, że czytając jakąś dokumentację do bardzo wąskiego kawałka klienckiego zagadnienia, znajdowałem coś, co gdzieś tam łączyło kropki i trafiało do przedmiotu typu teoria kompilacji.
Mhm.
I, i to było takie fajne, że człowiek gdzieś był na tym wykładzie i mógł teraz skojarzyć, że no nie czyta tej dokumentacji tak bezmyślnie, tylko te kropki się łączą i ta wiedza gdzieś tam, nawet po tych dziesięciu latach pracy nad zupełnie innymi rzeczami, bo moja praca z teorią kompilacji nie ma bezpośrednio wiele wspólnego. Jednak gdzieś te, te przedmioty były, były potrzebne i dają też taki obraz, że łatwiej jest się zrozumieć z innymi inżynierami na rynku Plus też wydaje mi się, że tworzymy taką fajną społeczność, bo większość rozmów, które odbyłem rekrutacyjnych z absolwentami tego kierunku, z jednej czy z drugiej strony, bo sam też rekrutuję, gdzieś jakimiś ścieżkami wraca do wspomnień z, z A G H u i mi się wydaje, że to jest fajne, że właśnie ta społeczność odnajduje się, wspiera i jest w stanie znaleźć jakiś wspólny język, wspólne wspomnienia.
Mm.
Nie wiem, czy wkładam teraz jakieś słowa w twoje usta, ale czy chcesz powiedzieć młodszym kolegom i koleżankom, że mają się uczyć drzewa rozbioru syntaktycznego, kompilatorów i parserów?
Jeżeli tego wymaga pro-, program, no to żeby zdać, będą musieli się uczyć. Natomiast wydaje mi się, że wiele rzeczy, które widziałem jako niepotrzebne, jako może nadmiarowe z punktu widzenia studenta, który ma jedenaście przedmiotów w semestrze do ogarnięcia, gdzieś kiedyś zaklikały i to, że coś się wiedziało w rozmowie, to, że do czegoś można było nawiązać, czy nie trzeba było googlować jakiegoś pojęcia, to jest fajne i to potem procentuje. I ja myślę, że to jest taka referencja do którejś rozmowy, którą odbyliśmy na uczelni z prowadzącymi, że właśnie idąc do pracy na drugim, trzecim roku, każdemu się wydaje, że on będzie już teraz to tylko pisał kod, będę sobie programował i to, to co tutaj uczą, to niekoniecznie będzie mi potrzebne. Natomiast ta satysfakcja, kiedy to klika, jest, jest nie do opisania i to jest świetne.
Mm. A czy w takim razie y, może podzielisz się z nami jeszcze jakimś szczególnym, y, czy właśnie przedmiotem, czy może prowadzącym, czy, czy wspomnieniem, czy jakąkolwiek powiedzmy z, y, aspektem y, tych studiów, które gdzieś tam szczególnie powiedzmy zapadły Ci w pamięć albo y, no, zainspirowały Cię w jakiś szczególny sposób?
Gdzieś na początku studiów padło na wspomnianym już tutaj W D I, czyli, czyli wstępie do informatyki, takie sformułowanie, że my tutaj nie chcemy kształcić programistów, my tutaj chcemy kształcić ludzi, którzy będą tymi programistami zarządzali. I wydaje mi się, że to gdzieś ze mną zostało na bardzo długo, bo nawet będąc programistą, potem lidując mniejszym lub większym inicjatywom gdzieś komercyjnie, to do mnie wracało i faktycznie ta perspektywa, którą tutaj nabywaliśmy, bardzo, bardzo pomogła nawet nie tyle w jakichś technicznych aspektach, co właśnie w zrozumieniu ludzi z różnych gałęzi technologii, z tym, że z każdym można było nawiązać swobodnie jakiś kontakt. I to, to wydaje mi się jest takim bardzo dużym benefitem tego, co tutaj dostałem.
Mhm. Mhm. Super.
Słyszałeś już o inicjatywie Klubu Alumnów Informatyki A G H?
Słyszałem, zaaplikowałem, udostępniłem na, na Facebooku, licząc, że, że trafi to do, do moich kolegów z roku, bo gdzieś tam trzymamy jakiś kontakt i no po cichu liczę na to, że, że to się rozpropaguje na tyle, że będzie okazja spotkać ludzi, których gdzieś tam w tej chwili, przez to, że już nie mieszkam w Krakowie, spotykam dość okazyjnie.
Mhm.
A fajnie byłoby się po prostu zobaczyć i, i gdzieś zobaczyć, jak te nasze ścieżki się potoczyły dalej.
Okej, mamy już zaplanowane spotkanie inauguracyjne we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale dopiero myślę, że podczas tego spotkania i kolejnych tygodni będzie się wykuwał pomysł na to, to jak się angażować i jak działać na rzecz i byłych, i obecnych studentów wydziału. Masz jakiś na przykład swój pomysł, poza takim towarzyskim trochę powrotem do tych kręgów towarzyskich?
Znaczy, wydaje mi się, że w takich spotkaniach bardzo dużą wartością jest networking. I ja personalnie mam takie, takie skrzywienie, że szukając konferencji swoich branżowych, wybieram właśnie eventy, które poza tym, że możemy sobie posiedzieć i posłuchać ludzi mądrzejszych od nas, którzy coś ciekawego chcą nam przekazać, to szukam eventów, które dają właśnie przestrzeń do tego, żeby móc stanąć przy stoliku, pogadać z ludźmi, którzy kończyli te same studia bądź pracują w tej samej technologii dziesięć lat więcej, pięć lat mniej, bo to daje super perspektywę. Plus yy, wydaje mi się, że to też może być fajna okazja do tego, yy, żeby w Polsce promować taką kulturę tego technicznego mentoringu, bo mi w mojej ścieżce kariery to, że miałem się na kim wzorować, to, że mogłem z kimś współpracować, od kogoś się uczyć, widzieć czyjeś błędy, oceniać czyjąś pracę, dało bardzo, bardzo dużo i myślę, że to dało bardzo dużo też tym osobom, z którymi pracowałem, pod względem ich wzrostu, pod względem tego, jak pewnie się czuli później i chociażby z takich dwóch aspektów, które można z tej społeczności wydobyć, czyli jakiegoś networkingu, poznania się, zobaczenia, jak te ścieżki się będą toczyły i no, wzajemnego jakiegoś ubogacania się, to jest, to jest bardzo wartościowa opcja.
Bardzo dojrzała odpowiedź, ja już tu nie mam nic do dodania ani do powiedzenia.
Ja również. <laughs>
Zamknąłeś nam to spotkanie i usta na koniec odcinka. Bardzo Ci dziękujemy, Mateusz, za odwiedzenie nas i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach klubu.
Dziękuję.
No, dziękujemy.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Dzięki.